No, pamiętam jak, jak y, myśmy mieli takiego psa Bojko i był Rex. Rex to był właściciel, własnością praktycznie Wojdygi, Wojdygi, a nasz był Bojko. Chociaż te dwa pieski, oni pochodziły z Wilkawy. A Bojko to tak był, trochę był u Wojdygi, trochę u nas, a Rex to był wierny tylko tam. On jak przyjeżdżał na Ursusie C czterdzieści pięć z Wojdygą, z tyłu na pomoście siedział Rex. Bojko oczywiście też, jak czasami przyjeżdżał yy, na Ursusie, ale zaraz wskakiwał na, nasz, na naszego Ursusa z dziadkiem. I, ale taki, co mnie zadziwia w tym psie, szczególnie w Bojka, bo Bojka to ja y, często z nim przesiadywałem, nawet y, lekcje jakie co zadane, to ja koledze y, napisywałem kartkę do opaski, do obroży przyczepiałem i ten pies po jakimś czasie, i w szkole Edkowi mówiłem, Edek Wojdyga, nie? To był mój kolega. No, Rysiek Wojdyga, Edek Wojdyga to moje kumple. No i to, i to dobrzy, dobrzy kumple byli. I ten. No i się cieszyli. I później wpadłem na taki pomysł, że zawsze on tam coś mi napisał, i ja jemu coś tam narysowałem, napisałem taką korespondencję, a on był takim łącznikiem, ten Bojko. Ale co jeszcze mnie zadziwiło? U nas pod stołem w kuchni zawsze leżał. Słychać jednego Ursusa gdzieś tam daleko. Podniósł głowę, posłuchał koło drzwi, przyszedł pod stół, położył się dalej. Widocznie nie ten Ursus. I tak zwróciłem uwagę, dlaczego? Bo to ja nie rozpoznawałem, moje, może ojciec jedzie z tym buldogiem, ale pojechał tam już pod górę na, na oborniki. Za jakiś czas znowu Ursus. Tych Ursusów było, często przejeżdżali. Przy tych, w samej Pomie to było ponad pięćdziesiąt sztuk w obornikach, nie? I, i oni wykonywali prace rolne, tak, orkę, kultywację, uprawa ziemi, sno, koszenie snopowiązałką w transporcie yy, budowlanym, w transporcie leśnym yy, pracowały Ursusy. No i I ten Bojko sobie leży, znowu Ursusa słychać. Ale nawet nie wstawał nieraz, tylko posłuchał i zaraz głowę położył na podłodze i tymi oczkami tak, ślipkami ten, patrzył się na babcię, bo babcia tam trochę dyscypliny trzymała, mama. Bo ona za bardzo tak psa w domu to za bardzo nie, ale tylko, tylko jedyny ten Bojko miał względy u nas. I podniósł głowę i zaczął piszczeć, bo buldoka było słychać, ale bardzo daleko. No to mama mu otworzyła drzwi, jak wystartował, to to ojciec opowiadał, jak tam już Kuraszków minął, to gdzieś w, w tym miejscu, jak autobus mi się palił, ten ogórek, to gdzieś koło tego miejsca już dziadek mówił, że na lampach, bo to było wieczorem, już Bojko ogonem, on strasznie zęby szczerzył i tym ogonem tak zamiatał. I tą głową tak trzepał na lewo, prawo i z otwartymi zębami. I no tam na pewno tego słychać nie było, bo dziadek tego nie, znaczy ojciec tego nie słyszał, ale jak u nas, jak przyleciał nieraz do któregoś, to, to, to po prostu jęczał w tym czasie, jak te zęby tak szczerzył, nie? I to dziadek przyhamował, hyc, nie wiadomo kiedy, wskoczył mu tu na pomost. Ja się teraz tak patrzę na te pomosty, tam za, za dużo miejsca nie było, ale tam było dużo miejsca w ten czas. Tylko że ja byłem mały. No, na błotniku siedziałem, nogi trzymałem na akumulatorku i tam było miejsce jeszcze, nie? Na kierownicy tam wisiały korba do centralnego olejenia zawsze. Wojdyga oprócz tego jeszcze miał laskę zakrzywioną. Chociaż nigdy o lasce nie chodziło. Na co mu ta laska? Nie wiem, ja się nie miałem odwagi go nigdy spytać. Przez do samoobrony nie. On nieraz mówi, o jak, jak w nocy orze, to tam lisa nieraz palnął, czy, czy zająca, ale to nie wiem, czy to było realne. Nie, no ale dobra z, ty, no, z tym. Nie? I wreszcie kiedyś tego Bojka y, zahandlowałem z Fredkiem Podkowy. Już y, no, odważę się nawet mówić po nazwisku, nie? Wziąłem, on dał mi chyba pióro wieczne, tak, ten czas. Długopisów jeszcze nie było nawet chyba. Pióro wieczne i coś tam jeszcze mi dał za niego. Ale później było żal, Bojka nie ma. Już ojciec mówi, gdzie ten Bojko? Ale ten Bojko tam zagryzł owce, <clears throat> ponoć, <clears throat> tak mi mówił, jakieś jagnie, bo on tam nie wiem, czy jedzenie jakieś dostawał, czy nie, bo zamknął. Najpierw chciał go przyswoić. Gdzie takiego psa, on tam wszystkie okolice znał, ten pies. No i wreszcie uciekł.
Ale przyleciał fałszywie jeszcze do mnie, mógł mnie ugryźć, powie, chłopie, na coś mnie wydawał. A on przyleciał z takim podziękowaniem. No, ja miałem naprawdę wielkie wyrzuty sumienia wobec niego, bo nigdy więcej. Ja, ale sąsiada pies, pamiętam, Bobik się nazywał, no oni się haratali, jak oni się przewracali po podwórzu z taką wściekłością. Sąsiad przylatuje z widłami, z hakiem i bije, ale akurat się odwracają i swojego Bobika. To aż mnie ucieszyło w ten czas, bo ja to tak z taką zemstą trochę też patrzyłem na to wszystko, bo ja mały chłopiec, a nie mogłem tam reagować przed starszym facetem, nie? Znowu zamierza się i znowu tego, jakoś tak <laughs> trafiło się, także rozgonił, bo tamten gdzieś zrezygnował już ten Bobik, bo już dwa razy dostał porządnie, nie wiem czy w głowę, czy, czy, czy po grzbiecie, bo oni się bez przerwy tarmosili, nie? No. I to było to na temat psa. Chociaż Wojdyga kiedyś mówił, jak te dwa pieski, że to z wilczycy gdzieś tam w lesie znalezione, nie wiem, nie wiem, to jest niesprawdzone. No, no niby wilki to były te wilczury, ale czy rasowy, czy nie wiem, do tej pory ja byłem małym, jeszcze chłopcem, to tak nie, mo nie można było stwierdzić. Później, jak już tych psów dawno nie było, no to tak różne, różne jakieś takie pogłoski szły, że to z, z wilka, że to możliwe. No, możliwe to było.